Witam wszystkich serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. Jest to pierwsza otwierająca konferencja prasowa, która otwiera kampanię wyborczą Małgorzaty Kidawy Błońskiej w Jarosławiu i w powiecie jarosławskim. Jak Państwo wiecie, w środę marszałek Sejmu pani Elżbieta Witek ogłosiła termin wyborów prezydenckich na 10 maja. To jest równoznaczne z tym, że w środę 5 lutego została jakby otwarta kampania wyborcza. W Polsce został powołany Krajowy Sztab Wyborczy Komitetu Wyborczego Kidawy Błońskiej, na czele którego stanął Bartosz Arłukowicz. W tym komitecie jest też Tomasz Siemoniak, Rafał Trzaskowski, a co nas bardzo cieszy, jest też przedstawiciel Podkarpacia, a mianowicie pani Elżbieta Łukacijewska, nasza europosłanka. W Jarosławiu też został utworzony sztab wyborczy, taka grupa wsparcia, którą chcę Państwu dzisiaj przedstawić. Jesteśmy już przygotowani do pracy w kampanii wyborczej. I tak, za sprawy wolontariatu, czyli sprawy związane ze zbieraniem podpisów poparcia, za sprawy związane z kampanią ulotkową, za banery będzie odpowiedzialny kolega Rafał Kubrak. Za sprawy związane z mediami internetowymi, za sprawami związane z Facebookiem, Twitterem będzie odpowiedzialna Dominika Pleśniak. Za sprawy związane z kontaktem z samorządami gminnymi na terenie powiatu jarosławskiego będzie odpowiedzialny radny powiatu jarosławskiego Józef Szkoła. Będziemy chcieli w każdej gminie mieć takiego pełnomocnika wyborczego naszego komitetu. Chcę Państwu też przedstawić pełnomocnika i koordynatora subregionalnego. Całe województwo podkarpackie jest podzielone na 5 subregionów i takim subregionem, do którego należy powiat jarosławski, <clears throat> należy też powiat przemyski, przeworski, lubaczowski, sanocki, bieszczadzki i leski. I koordynatorem prac komitetu naszego wyborczego będzie Wiesław Krystecki. Na terenie powiatu jarosławskiego i Jarosławia pełnomocnikiem wyborczym i osobą, która będzie koordynowała wszystkie prace, będę ja. <clears throat> Będę starał się to spinać razem w całość. <clears throat> Szanowni Państwo, przede wszystkim zaczynamy od tego, że będziemy zbierać listy poparcia naszego kandydata.
I chcielibyśmy, żeby osoby, które byłyby chętne wesprzeć nas w tej pracy, żeby się do nas zgłaszały. Tak samo będziemy szukać osób, które będą chciały nam pomóc w akcji ulotkowej. Będziemy chcieli, żeby osoby, które będą chętne, żeby pomogły nam szukać miejsc na banery. Jeżeli ktoś ma swoją posesję i chciałby umieścić baner naszego kandydata, bardzo zapraszamy do tego i prosimy o kontakt. Jeżeli ktoś chce pomóc nas i wesprzeć w inny sposób, też bardzo prosimy o kontakt. Numery telefonów, adresy mailowe do wszystkich koordynatorów, których przed chwilą przedstawiłem, są umieszczone już na Facebooku, na stronie Platforma Obywatelska Powiatu Jarosławskiego. Tamte numery są. Tak samo Państwo dziennikarze otrzymają zaraz numery do wszystkich koordynatorów. Zaczynamy od zbierania podpisów, zaczynamy od szukania miejsc na banery i będziemy organizować kampanię wyborczą już od dnia dzisiejszego.